No, cześć Wam, witam wszystkich morszczaków. Jak widzicie, pierwszy plan. Dwa błazny. No, postanowiłem, postanowiłem dzisiaj nagrać odcinek. W tygodniu mam wolne, także jest czas. Troszkę tu sobie przysłoniłem rolety, żeby było można już nagrywać. No i co, co tu może mogę powiedzieć? No, jak widzicie, błazen, ten ciemniejszy, którego już mam prawie półtora roku, dostał wreszcie partnera, partnera lub partnerkę, nie wiem dokładnie, ale powiem Wam, że od razu po wpuszczeniu, dosłownie nawet nie minuta, i zaczął się zalecać do, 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 do drugiego i, i już są parą, już praktycznie po paru minutach mój błazen go zaprosił do ukwiała, no i tak jak widzicie na załączonym obrazku jest świetnie, no. Jest świetnie. No, czego można więcej chcieć, prawda? Po wpuszczeniu błazna od razu mamy parkę. No, coś pięknego. Mnie, dla mnie to jest, ja wiecie, byłem wczoraj w Ezoa Katowice, osiedle Witosa dokładnie. Bardzo fajny sklepik, mały. Pozdrawiam oczywiście panią Ewę ze sklepu i męża. No tak przy okazji powiem Wam, kupiłem tego błazna, bo się tak nadarzył. Ona ma fajne ryby, długo je trzyma, kwarantannę przechodzą, także jeszcze się nie zawiodłem. No i w końcu wziąłem, mówię, no, no, kupię mu partnera lub partnerkę i będzie święty spokój. No i widzicie, jak się udało, jest super, bardzo mnie to cieszy. A jechałem w sumie, powiem Wam tak, jechałem po, po żywą skałę, bo sklep pani Ewa ma fajną skałę, ma skałę żywą z sampów. Ciągle jest w cał-, non-stop jest w obiegu, także nie gdzieś, wiecie, w jakichś beczkach czy w czymś, tylko jest w sampach w obiegu i jest fajna, sprawdzona. Kiedyś brałem od, od pani Ewy skały. No a chciałem troszkę sobie, wiecie, zwiększyć biologię. A druga sprawa, yy, brakowało mi tam w tym prawym rogu, zaraz pokażę, yy, brakowało mi trochę, trochę właśnie jakiejś skały i postanowiłem tam dać dwa kawałki fajnej, yy, żywej skały. Także polecam sklep od yy, Ezoa w Katowicach, bardzo fajny, skała żywa jest super, jak ktoś by potrzebował, nie ma problemu, jest, jest naprawdę sprawdzony sklep.
Co tu mogę Wam jeszcze pokazać? No, moja babka oczywiście kopie, jak widzicie, lata pełno takiego, takiej mąki. No ale to ja już wspominałem, że to jest kwestia, to jest właśnie żywa skała, żywy piach i dlatego no nie możemy sobie go przed włożeniem do zbiornika. Tutaj mamy tą gonioporę, która tak marudziła. Ona właśnie tutaj zaczyna już coraz to lepiej wypuszczać. Ona tak bardzo, bardzo powoli się to dzieje. No niestety tak, tak to, tak to ma. Tu gdzieś ta babeczka pływała, nie wiem, czy ją teraz znajdę, gdzie ona jest. Gdzieś się schowała. Ale co, no chcę Wam pokazać. No i tak tutaj jeszcze się trochę odbijam. O, ten fragment. To jest ten prawy fragment zbiornika. Tutaj włożyłem taką, jak widzicie, skałę. Ona jest fajnie taka, taka ten i tutaj u góry. No bardzo fajna skała. Brałem tutaj od razu trochę koralowca z tego, co miałem, żeby nie była taka goła. Także tak to wygląda. Może trochę oddalę. O, ten sarkopyton jest u góry. Go tam włożyłem u góry, bo tutaj trochę z przodu chciałem zostawić miejsca, wiecie, dla babki, żeby tutaj miała na tym piachu co robić. Także tak. W sumie jechałem właśnie po tą, po tą skałę. No ten błazenek to było tak przy okazji, a że nie byłbym sobą, to kupiłem jeszcze jedną babkę. I kupiłem babkę tą taką, też się schowała, tą taką królewską. To jest ta taka biała z takimi pomarańczowymi kropkami. Na pewno będziecie wiedzieć, o co chodzi. Może jeszcze tu do, do końca filmiku gdzieś wyjdzie. I tak to się przedstawia na teraz. No, widzicie, jak widzicie, ten aparat mi trochę głupieje. Nie wiem, ten, ta inna aplikacja do, do filmowania. Znowu nie mogę ostrości w niej złapać, nie wiem czemu. Coś te aplikacje są nie za bardzo. Powiem tutaj trochę tak, no jasne to kolory są. Nie wiem, jak to później będzie wyglądało, ale, ale i tak jestem z tego filmowania tym aparatem zadowolony. No jeszcze raz tutaj trochę zbliżymy błazny, bo powiem Wam, udało się.
Udało się kupić właśnie fajnego błazenka. Jest naprawdę, jestem z nich bardzo zadowolony. Jak widzicie, ukwiał jest, jest no może niepotężny, ale jak ja go kupowałem cztery miesiące, pięć miesięcy temu, no to on był nawet nie połowę z tego, co teraz. Jak widać, macki ma nawet już niektóre rozdwojone. Czyli, czyli rośnie. No, dzisiaj powinien dostać kostkę jeszcze, ale nie wiem, czy, czy będę go jeszcze dzisiaj karmił. Możliwe, że tak. Tą małą krewetką koktajlową, mrożonką. No jedna kostka idzie na naraz, prawda? No powinno to gdzieś tak wyglądać, ale jak ściemnie, ale on wraca do, do ustawień automatycznych przy filmowaniu. No, według mnie Samsung to chyba tym spieprzył trochę, że nie można sobie ręcznie ustawić ostrości, znaczy ostrości, jasności, przepraszam, i zablokować to, o, coś w tym stylu, tak jest teraz. Tak to powinno teraz, teraz tylko dwie te piątki świecą, prawda? No. Także widzicie, o, gdzieś tam, gdzieś tam jest z tyłu ta moja pierwsza babka, jak widać. No. Glony na razie nie wracają. Dozuję V S V tak jak dozowałem, około ośmiu mililitrów. Nawet czasami trochę więcej. Zakwitu bakteryjnego nie ma. Koralowce się mają świetnie. Dolewka oczywiście, woda źródlana. Cały czas to samo. Tutaj jak widzicie tkanka bardzo fajnie rośnie. Te koralowce tutaj, ta ksenia rozrasta się tu. No i tutaj ten róg zaaranżowany w ten sposób, że udało się zrobić tak jakby taką jakąś, yy, można powiedzieć, jaskinię. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No nie mogę wam, nie, nie, nie umiem wam pokazać tej nowej babki. Gdzieś, gdzieś się schowała, bo za, za bardzo się tu kręcę teraz przy akwarium. Ale może pokażę teraz całość. O, tak to wygląda w całości w tej chwili.
No i, od, i tutaj widzicie, jak teraz kręcę, kręcę z takiego dalsza i tak jakby trosze, troszkę z góry, gdzie ta H D Prime mi tutaj za bardzo nie świeci w obiektyw, no to wtedy te kolory są no super. Teraz to wygląda bardzo fajnie. Także co, no, yy, mogę Wam polecić sklep, jakby ktoś potrzebował żywą skałę. No mógłby być problem, bo tam pytałem panią Ewę z wysyłką tej skały kurierem. No nie, to już by trzeba było dogadać. Znajdźcie sobie telefon, numer y, Ezoa Katowice Witosa trzydzieści sześć. Jak ktoś będzie potrzebował fajną, żywą skałę ze sprawdzonego źródła, to bardzo polecam. Jest co wybierać, jest w Sampach mnóstwo skały, także można coś sobie fajnego wybrać. Tam pani Ewa, myślę, że zrobi nawet jakieś zdjęcia czy coś i można sobie, a najlepiej by było oczywiście sobie przyjechać, powybierać samemu, prawda? No, także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Okrzemków nie zanotowałem, gdzieś gdzieniegdzie jeszcze na skale tam są, ale to już jest, są takie znikome ilości. Także załatwiliśmy tutaj wszystko V S V. I, i także ja jestem super zadowolony. Wreszcie mój błazen ma partnera. No i tak to się przedstawia. Dwie babki kopiące. No nie gonią się. Jedna jest z lewej strony, ma swój rewir, druga ma z prawej strony. Tutaj pod tą kapnellą, tutaj pod tą skałką, taką kawałkiem ona sobie tam gniazdo zrobiła. Powiem wam, nie wiem, czy tam jest, czy ją nie ma tam, ale tam właśnie w tym, pod tym sobie tam wykopała i tam sobie siedzi. No skała super, powiem, widzicie, jak widzicie, jest super porowata, jest, jest mnóstwo takich jam w tej skale. No bardzo fajna, tutaj przykleiłem trochę koralowca. No i tego sarkopytona dużego po, położyłem po prostu tylko tak, nie? Także nie czyszczę na razie nic, bo mam dużo, bo mam aż pięć jeżowców, mam salariasa. Nie czyszczę, myślę, że oni sobie tutaj czysz, wyczyszczą sami e, tą skałę czy coś, tą, gdzie, gdzie wystąpały, występowały glony, także e, no tak to, no Dunka widzicie fajnie też rośnie, super. Brareum to już naprawdę jest mega, mega szybko to rośnie na skale. Nawet gdzieś tu się rozsiało za Dunką.
Nie za bardzo widać teraz, bo się zbliżę, to te światło trochę tutaj bije po obiektywie. Także o, z tej perspektywy powiem Wam, że to najlepiej odbiera, oddaje kolor i wygląda to, no może nawet trochę jeszcze za, za jasno, także gdzieś coś w tym stylu to powinno wyglądać. O. Tak to teraz wygląda. Dwie te piątki świecą plus H D Prime. I tak to, tak to widać w całości cały zbiornik. Także oczywiście pozdrawiam Was wszystkich, morszczaki, niemorszczaki. Jak jakieś pytania pod filmikiem, coś o żywej skale jeszcze, czy coś, czy gdzie, jak załatwić, czy, czy, czy może ten, no to nie ma problemu, proszę, proszę pisać. V S V oczywiście, tak już mówiłem, się powtarzam, dozuję tak, dozowałem osiem nawet do dziesięciu mililitrów na dobę. Zakwitu nie ma. Dzisiaj troszkę bakterii też dodałem. Mogę pokazać podobno bardzo dobre bakterie. Zaraz Wam tutaj pokażę. Tutaj mam te bakterie, o, proszę sobie zobaczyć. Z A Z O Super P S B. Też podobno bardzo, bardzo dobre bakterie. Takie dozuję. O, tutaj palec ułożyłem. No, w sampie oczywiście tak, wszystko jak było. Dolewka, odpieniacz, fajnie wszystko chodzi. Tą skarpetę, którą tam pokazywałem, wymieniam. I tak to wygląda. Także pozdrawiam jeszcze raz wszystkich serdecznie. Jak jakieś pytania macie czy coś, to zapraszam do komentarzy, ewentualnie Facebook. Tam już co niektórzy wiedzą, gdzie mnie szukać. Także to trzymajcie się, na razie. Hejka.